Bob budowniczy zawsze da radę! Bob budowniczy nie jest sam! Piach, żwir i cement nie straszne nam. Boba lubimy, nie jest sam. Przez cały dzień robota wre. Bob z przyjaciółmi do pracy się rwie. Bob budowniczy wszystkiemu zaradzi. Bob budowniczy nie jest sam. A przy muzyce, gdy przerwę masz, by czas umilić, śmiej się i tańcz. Bob budowniczy zawsze da radę! Bob budowniczy nie jest sam!
Akwarele Marty.
O, jesteście bardzo zajęci.
Cześć!
Cześć, Marto, witam.
Będziesz nam pomagać?
Dzisiaj nie, koparko. Mam dziś wreszcie wolny dzień, więc postanowiłam malować.
O, Marto, pomalujesz mnie na zielono. Zielony kolor pasuje do mnie, prawda?
<laughs> Nie, Walcu. Chcę namalować obraz nowymi akwarelami. Może to będzie pole pana Ogórka?
Marto, mogę ci nieść sztalugę? Uwielbiam wycieczki do pana Ogórka. Tam jest tyle lepkiego błota.
<laughs> Zgoda, Spychaczu. Życzę wam miłego dnia.
My tobie też. Dzień dobry, panie Kamyku.
Dzień dobry, Bob. Bardzo dobrze, kostkę brukową już dostarczono. Odhaczam.
Tak, umówiłem się na dziś rano.
Świetnie, musisz ją rozładować i od razu brać się do pracy.
Dobrze, proszę pana, ale co mam tu robić?
A tak, co robić? Cóż, to będzie taka mała niespodzianka, Bob. <laughs> Powiem ci o wszystkim szczegółowo, kiedy zerwiesz tę starą, szarą kostkę.
W porządku, już się robi.
Damy radę!
Tak, damy radę!
Tak, chyba tak.
Ach, jaki tu piękny widok. Cudowne miejsce do malowania.
A mogę zostać i popatrzeć?
<laughs> Możesz, Spychaczu, ale bądź cicho.
Świetnie! Mogę zostać i patrzeć! Mogę zostać i patrzeć!
Spychaczu, prosiłam cię.
Przepraszam, Marto. Mogę zostać i patrzeć, mogę zostać i patrzeć.
Tak, stara kostka jest zdjęta, odhaczam. Wspaniale, Bob. Teraz proszę położyć nową na tym miejscu.
Nie ma sprawy, panie Kamyku.
A, tak mówisz. Ale chodzi o to, żeby ułożyć z kolorowej kostki herb miasteczka.
A co to jest herb?
To jest znak naszego miasta, taki jak na ratuszowej wieży.
Właśnie, Bob, oto jest twoje zadanie. Idę, bo mam jeszcze dużo spraw.
A, do zobaczenia panu. To może być dosyć trudne.
Masz zrobić taką większą układankę, prawda?
A, masz rację, koparko.
Bob, mam rozrabiać cement?
Jeszcze nie, mała. Najpierw ułożymy wszystkie kolorowe kawałki. To przyda mi się na narożną część. Dalej, dźwigu, przenieś to tam.
No dobrze, wyłączę telefon, żeby mi nikt nie przeszkadzał.
A ja jestem cicho, prawda, Marto?
<laughs> Cieszę się, spychaczu. A najpierw namaluję niebo. <laughs> Witaj, Reksiu! Chcesz być na moim obrazku?
<laughs> Witaj, piesku! <laughs> Jak chcesz złapać swój ogon, musisz biec szybciej.
Och, obiecałeś, że będziesz cicho. Reksiu, oddaj pędzel. Dziękuję, piesku. Reksiu, to telefon, a nie kość. O nie, Reksiu, natychmiast wracaj! Za mną, spychaczu.
Bob! O, całe szczęście, że jesteś. Mam dla ciebie bardzo ważną pracę w ratuszu.
Tak, już idę. <laughs> Tylko wezmę narzędzia.
A co będzie z herbem?
Zróbcie sobie przerwę. Dokończymy go, jak wrócę.
Pośpiesz się, pośpiesz, nie ma chwili do stracenia.
Co zrobiłeś z moim telefonem, piesku?
Reksiu!
O nie! Patrz, ma błoto na nosie. Pewnie go zakopał.
Dobry piesek, dobry. Pokaż Marcie, gdzie zakopałeś telefon.
Tak, spychaczu, to musi być gdzieś tu. Zacznij kopać.
Tak jest. Spychacz śpieszy na ratunek.
Ale kop ostrożnie.
Ciekawe, kiedy wreszcie wróci Bob.
Już wiem. Możemy sami skończyć układać tę mozaikę.
Tak, to wspaniały pomysł.
Naprawdę?
Dalej, dźwigu. To powinno być chyba tutaj. O, ojej.
To nie miało być tak. Wszystko pomieszaliście.
Zacznijmy od początku.
Jestem. Co to za pilna praca, proszę pana?
Proszę tutaj, Bob, podejdź, podejdź trochę bliżej.
O, skrzypią drzwi.
Tak, słyszysz, jak bardzo skrzypią? Ojej, denerwujące, jak otwieram i zamykam. Och, okropne.
Proszę się nie martwić, panie Kamyku, mam na to dobry sposób. Zaraz. Tak, proszę, już zrobione.
Dobra robota, wiem, że na ciebie zawsze można liczyć.
Witam, przyjaciele. Czy coś się stało?
Witam, panie Ogórku. Reksio zakopał mój telefon, ale nie wiemy gdzie.
O, jak mogłeś, niegrzeczny piesek. Ale nie przejmuj się, zaraz znajdę telefon. Widzisz to, Reksio? To bardzo pyszna kość. Reksio ma ulubione miejsca, w których zakopuje kości. Oto twój telefon. Jest jak nowy.
O, dziękuję panu. O, na szczęście dobrze działa. Teraz mogę wrócić do malowania.
On chyba cię przeprasza.
<laughs> Wszystko dobrze, Reksiu. Panie Ogórku, mogłabym wziąć ze sobą Reksia?
Oczywiście, że tak.
O rety, tak nie może być. Przecież to nie jest herb.
Co wyście tu zrobili?
Przepraszamy, chcieliśmy dokończyć układanie sami.
Ale nam się nie udało. Ta układanka jest bardzo trudna.
<laughs> No tak, to prawda, betoniarko, ale kiedy się coś układa, trzeba patrzeć na rysunek na pudełku, żeby wiedzieć, gdzie położyć jakąś część.
Bob, ale my nie mieliśmy pudełka.
Nie, ale mieliście herb na ratuszowej wieży. Mogliście spojrzeć.
Racja. Damy radę?
Tak, damy radę.
Być może.
Śmiało, dźwigu. Udało się!
Cześć, kochani!
A cześć, Marto. I jak ci poszło?
Świetnie! Pokazać wam swój obraz?
O tak!
Pewnie, że tak.
Oczywiście, że
Pokaż go.
Proszę.
Bardzo mi się podoba.
Fantastyczny.
Jest piękny, Marto, a Reksio wygląda jak żywy.
<laughs> I nawet szczeka jak on.
Ale to nie mój obraz szczeka. Co ty tutaj robisz, Reksiu?
Reksio chciał wiedzieć, czy spodoba się twój obraz.
O, mój telefon. Pewnie pan Ogórek nie może znaleźć Reksia. Aha, a bardzo dziwne. Nie mogę go znaleźć, chociaż go słyszę. O, <laughs> Reksio!
O, O cóż, tak to jest, jak się daje psu telefon.
Wersja polska, Telewizyjne Studia Dźwięku w Warszawie. Reżyseria Andrzej Bogusz. Tłumaczenie i dialogi Katarzyna Precigs. Dźwięk Jakub Milencki. Montaż Zofia Dmoch. Kierownik produkcji Monika Wojtysiak. Tekst piosenki Krzysztof Grześniowiecki. Opracowanie muzyczne Eugeniusz Majchrzak. Wystąpili Artur Kaczmarski, Barbara Bursztynowicz, Marcin Przybylski, Rafał Żabiński, Elżbieta Jarosik, Mirosław Jękot, Leszek Zduń, Ryszard Olesiński, Joanna Orzeszkowska i inni.